Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. No dzisiaj miejsce dla warszawskiego piwowarstwa, browarnictwa, symptomatyczne. To właśnie tutaj zaczynało się warszawskie piwowarstwo. Już w połowie osiemnastego wieku funkcjonowały na tym terenie dwa browary, Anny Raubach i Henryka Grotke. W tysiąc osiemset dwudziestym czwartym roku powstał browar Jana Kazimirusa i potem on został przekształcony, rozbudowany w duży browar Hermana Junga, założony tysiąc osiemset pięćdziesiąty czwarty. I to, co tutaj widzicie, to jest zrewitalizowany budynek administracyjny tego browaru. Oficjalna nazwa browaru Hermana Junga brzmiała Towarzystwo Akcyjne Wyrobu Piwa Herman Jung. I ten browar działał do śmierci Hermana Junga w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. Jung miał w ogóle trzy browary w Warszawie. Oprócz właśnie tutaj na Waliców, jeszcze miał na Placu Trzech Krzyży, na Chłodnej i na Ogrodowej. I w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku jedyny działający browar Junga na Placu Trzech Krzyży wszedł w skład Zjednoczonych Browarów Warszawskich, dobrze znanych wszystkim miłośnikom Warszawy, Haberbusch i Schiele. Więc naprawdę niewiele osób wie, że ten budynek jest jedyną pozostałością po browarze Hermana Junga, chociaż nie jedyną, bo jeszcze zobaczycie e, ścianę, która była murem getta, ale to za chwilę. Budynek administracyjny nie jedyna pozostałość po browarze Hermana Junga, również ta ściana to była ściana browaru, a od jesieni czterdziestego roku do likwidacji małego getta w sierpniu czterdziestego drugiego roku była to właśnie granica getta. Po tamtej stronie była strona aryjska, po tej stronie było getto i widzicie kamienica Waliców czternaście. Pozostałości tej kamienicy. Ona jeszcze piętnaście lat temu była zamieszkana. Obecnie no, stan ruiny, ale na szczęście um, wpisany do rejestru zabytków. I również kamienice parzyste dwanaście dziesięć. Także tutaj była graniczna ulica getta. Jeszcze słówko o tej kamienicy na Waliców, numer czternaście. Rok budowy to jest około tysiąc dziewięćset dziesiąty, tysiąc dziewięćset jedenasty. I to, co jest tutaj ciekawe, no oprócz tego, że właśnie był to teren małego getta do sierpnia czterdziestego drugiego, to toczyły się ciężkie walki w Powstaniu Warszawskim. We wrześniu czterdziestego czwartego roku tutaj była barykada powstańcza i to, co widzicie, że jest oficyna, tak, jest to podwórko, a nie ma ściany frontowej, to tą ścianę frontową rozpieprzył niemiecki Goliat. Wrzesień czterdziesty czwarty Goliat podjechał i rozwalił cały front kamienicy. Także tak to wyglądało.
No a co degustujemy w takim miejscu? No, browar Junga, więc i wybór padł na jeden z pierwszych stołecznych albo okołostołecznych browarów, czyli pierwszy stacjonarny rzemieślnik w Polsce, browar Artezan z serii Kroniki Artezana, Fabryka Zapałek, czyli ta fabryka, która była na miejscu późniejszych zakładów Mera Błonie, tam gdzie obecnie się mieści browar Artezana. No i co? Hazy I P A na chmielach Sabro Citra Mosaic. Otwieramy. No tak, można podjechać z aparaturą rozkręconą na maksa, świetnie, więc chyba chwila przerwy. Gastronomia już ruszyła, ale piweks cały czas będziemy kontynuować. Nie możemy sobie odmówić tej przyjemności lub też wyjątkowości w takich właśnie szalonych okolicznościach. Wiatr pizga niemiłosiernie, ruiny, po prostu y, centrum miasta, jakieś klimaty naprawdę dziwne, ale nie poddajemy się. Lejemy Artezana. Tym razem szkiełko jest tak jak trzeba. Wszystko czyściutko, zmętnienie, złoto, piękna, biała piana, obfita, drobna. Ten wiatr jeszcze pobudza y, te aromaty cytrusa, kokosa od Sabro. No, taka skórka nawet y, cytryny jest fajna. Zdrówko. Za te piwowarskie tradycje. Niedługo też przejdziemy się na Grzybowską do miejsca, które obecnie się nazywa Browary Warszawskie. Zobaczycie, jak to wygląda, rewitalizowane budynki warzelni, Willa Haberbusza. Natomiast no tutaj, a właśnie, zobaczcie, tutaj nad tą ścianą yy, browaru Junga był wybudowany, to było dosyć ciekawe, yy, biurowiec w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, biurowiec Aurum. I to było ciekawe, że on był wkomponowany właśnie w tą ścianę. Yy, ale ostatnio biurowiec yy, poszedł do wyburzenia i zbudowano takiego rezydencjala, widzicie, kilkanaście pięter. Ważne, że ścianie się nic nie stało i cały czas ta historyczna ściana funkcjonuje. Jestem bardzo ciekaw, co będzie z budynkiem administracyjnym browaru. Widzicie, tutaj też jest wyburzona ta nadbudówka, widać wnętrze. Fajnie by było, żeby jakiś, ym, jakieś miejsce, prawda, związane z gastronomią powstało. To by było coś wspaniałego. A jak samo piwo?
Soczyste, z wytrawnym finiszem, goryczką co najwyżej średnio intensywną. Bardzo przyjemne, no jak to Hazy I P A, po prostu za chwilę zniknie w gardle, a ja wznoszę toast i zdrowiem artezana i wszystkich stołecznych piwowarów. Tutaj był początek. Na razie.